Hello! Witaj w biurze tajemnic. Razem z Bobim i przyjaciółmi rozwiązujemy różne zagadki. Dziś rozwiążemy pierwszą z nich. Hmm, czy drzewa mówią? A ty jak myślisz? What do you think? Hello, Paco. How are you? Hello, I'm good. Paco, I have a question. Do trees talk to each other? Tree. Drzewo. Tree. Hmm, I don't know. Let's check it out. We must go to the forest. Forest. Las. Forest. Bobby i Paco wyruszyli do lasu. Chcą sprawdzić, czy drzewa mówią. Look, Bobby! There are flowers! Oh! And there is an anthill! Ants! Czy wiesz, że... Czy wiesz, że mrówki też ze sobą rozmawiają? Nie tak jak my, ale kiedy chcą się dowiedzieć, gdzie znajduje się coś dobrego do jedzenia, albo gdzie jest niebezpieczeństwo, to stykają się ze sobą czułkami. Wysyłają w ten sposób między sobą substancje chemiczne, dzięki którym otrzymują te wszystkie ważne informacje. A jak mówią inne zwierzęta? Rozpoznasz ich głosy? What is it? Co to jest? What is it? It's a bear. Niedźwiedź. Bear. It's a deer. Jeleń. Deer. It's a roe deer. Sarna. Roe deer. Maybe wind helps trees talk to each other. Jak myślisz, czy drzewa rozmawiają za pomocą wiatru?
Teraz pokażę Ci, jak rośnie drzewo. Can you do it? Potrafisz to zrobić? Can you do it? Tree. Drzewo. Tree. Stand on the ground. Get on your knees and put your hands on the ground. Raise your arms and stand up slowly. Stand on one leg. Open your arms and put both legs on the ground. Now wave your arms. Get on your knees and put your hands on the ground. Good job! A teraz sprawdź, co razem pokazaliśmy. Repeat after me. Powtarzaj za mną. Repeat after me. Seed. Nasionko. Seed. Trunk. Pień. Trunk. Roots. Korzenie. Roots. Branches. Gałęzie. Branches. Leaves. Liście. Leaves. A teraz zróbmy sobie przerwę. Let's take a break. Na swoim komputerze spróbuj ułożyć puzzle z leśnymi zwierzętami. Link do puzli znajduje się pod filmem. Rodzice na pewno Ci pomogą. Jeśli chcesz je układać na całym ekranie monitora, to kliknij tutaj. Puzzle możesz przesuwać, klikając na nie myszką.
Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda cały obrazek, to zobaczysz go tutaj. Baw się dobrze! Have fun! Czy wiesz, że... Czy wiesz, że bez liści drzewo nie mogłoby żyć? Dzięki liściom, które pochłaniają promienie słońca, drzewo ma pożywienie. Liście pomagają też drzewom zatrzymywać wodę w czasie deszczu. A kiedy jest bardzo gorąco i drzewo potrzebuje wody, po prostu wysysa jej zapasy z liści. I co się wtedy dzieje z liśćmi? Eksperymenty profesora Zagadki. Hello friends! All you need to do this experiment is a bowl with water and paper leaves. Wzory liści do wycięcia znajdziesz pod filmem. Poproś rodziców o pomoc. Nasze liście nie mają wody, więc są zwiędnięte. Dlatego zgnieć lub złóż swoje liście i wrzuć do wody. See what's happening! The leaves are opening! Liście nasiąkają wodą i otwierają się, jak w czasie deszczu. Try to repeat this experiment at home. Spróbuj powtórzyć ten eksperyment w domu. Bobby, what is it? I don't know. Listen and guess. Posłuchaj i zgadnij. Listen and guess. It's a fox. Lis. Fox. It's a badger. Borsuk. Badger. It's a hedgehog. Jeż. Hedgehog. Wiesz już, że drzewa nie rozmawiają za pomocą liści, ani też wiatru. Więc jak się porozumiewają? I know, they use roots. Masz rację, Bobby. Drzewa rozmawiają dzięki korzeniom oraz grzybom, które łączą cały las niczym internet.
Drzewa informują się nawzajem, czy w lesie są na przykład jakieś szkodniki, albo które z nich jest chore. Czy wiesz, że... Czy wiesz, że drzewa rozpoznają, które drzewka wyrosły z ich własnych nasionek? Korzenie dorosłego drzewa łączą się z korzonkami młodego drzewka i dokarmiają je, tak jak ludzie dokarmiają swoje dzieci. Hurra! Pierwsza zagadka rozwiązana. A dziś rano do biura tajemnic listonosz przyniósł taką kopertę. Ciekawe, co jest w środku. O, nowa zagadka od Hani. Rozwiążemy ją w kolejnym odcinku Biura Tajemnic. Zapraszam! A może masz jakieś pytanie do Biura Tajemnic? Jeśli tak, to napisz do mnie wspólnie z rodzicami na mój adres mailowy jarek małpa laboratorium języka kropka p l. Wspólnie z Bobim i naszymi przyjaciółmi postaramy się odpowiedzieć na twoje pytania. Bye!